Słuchając dzisiejszej Ewangelii wyczuwaliśmy, że jest ona takim tekstem bardzo symbolicznym. Owszem, opisuje ona konkretne wydarzenie, wspomina o trzecim ukazaniu się Jezusa apostołom, ale cała nabrzmiała jest dość znanymi i łatwo rozpoznawalnymi symbolami, no bo każdy człowiek może rozpoznać w tym połowie, w tej żegludze własne życie. Siedmiu apostołów, którzy zostali tutaj wymienieni, symbolizuje Kościół, ale również tych, którzy łowią, czyli tych, którzy wyciągają z dna innych. Przede wszystkim uczniów Chrystusa. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy, jak Piotr mówi do ludzi z Sanhedrynu, trzeba bardziej Boga słuchać niż ludzi. Mówi to pierwszy a z apostołów i doświadcza również, że te słowa są prawdą, gdy Jezus mówi przy tym trzecim ukazaniu się, zarzućcie sieci z prawej strony. Gdy posłuchali Jego słowa, łódź, sieć wypełniła się 153 rybami. Posłuszeństwo Bogu daje zawsze obfitość. Posłuszeństwo Słowu Bożemu pozwala wyciągnąć nawet najgorszych grzeszników z najdenniejszego dna. Takie po prostu grube ryby, pełne grzechu. Zarzućcie sieć z prawej strony. Jak wiadomo z ikonografii, ale również z pewnych tekstów biblijnych, Jezus miał najprawdopodobniej przebity prawy bok. Ten prawy bok symbolizuje miłosierdzie Chrystusa, otwarcie się Boga na największych grzeszników, na tych, którzy stracili nadzieję na przebaczenie. Bóg otwiera im drogę we własnym Synu, drogę pełną bólu, bo grzech jest zranieniem Chrystusa. Ale Chrystus zgodził się nawet na taką prawą stronę, na prawy bok otwarty, byleby tylko uratować tych, którzy są w największym dnie, dla najbardziej pogrążonych. Miłosierdzie jest otwarciem się Boga pełnym bólu. Ale samo miłosierdzie, samo otwarcie się Jezusa nigdy nie zostałoby wypełnione grzesznikami, którzy pragną się nawrócić, gdyby nie ciężka praca uczniów Chrystusa. I sama ciężka praca uczniów Chrystusa też by była na darmo, gdyby nie miłosierdzie Boga. Uczniowie łowili całą noc i nie złowili ani jednej ryby. Trudzili się całą ciemność. Nikogo nie udało się im podnieść z dna. Dopiero kiedy wykonali Słowo Boże, kiedy zrobili coś zgodnie ze Słowem Jezusa, sieć wypełniła się 153 rybami.
Ale gdyby nawet Pan stał na brzegu i oczekiwał na ryby, one by nie wypłynęły może. Gdyby nie praca, ciężka praca uczniów Chrystusa, którzy wyciągają z dna najbardziej zanurzonych w zło. I tu trzeba silnych ramion modlitwy, bo to przede wszystkim wyciąga innych z dna. Trzeba silnych ramion do podpierania podupadających na duchu. Trzeba silnych ramion rybaków, duchowych rybaków, do pociągnięcia za sobą do Boga, do ciągłego rozgrzeszania, żeby nie ustały siły, do wyciągania dłoni, żeby kogoś podeprzeć, podnieść na duchu. Trzeba ramion, aby przygarnąć zrozpaczonych. I to jest takie wyciąganie, rybackie wyciąganie z dna. Uczniowie, zgodnie ze słowem Jezusa, zarzucili sieć po prawej stronie. Zarzucili całą sieć, a nie jakąś jedną wędkę, bo sieć to system. Sieć to jest wzajemne powiązanie. Wzajemne powiązania krzyżujących się sznurków i te powiązania miłości, prawdy podnoszą człowieka, pozwalają mu wybrnąć z jego upadku. To wspólnotowość Kościoła i jednocześnie docenienie indywidualności każdego z nas. Kościół bowiem z jednej strony jest wspólnotą, a z drugiej strony stwarza okazję, żeby każdy był sobą, każdy był najważniejszy. Żeby nie było ważnych, tylko najważniejsi. Ta sieć uczniów Jezusa to również sieć sakramentów, sieć głoszenia słowa, rekolekcje, homilie, sieć nauki, sieć kościołów, sieć przykazań, nawet sieć stacji medialnych, ubogich, dyskryminowanych, ale już istniejących. Również sieć konfesjonałów. Jak wiadomo, kiedy ryba już wpadnie w taką sieć, jest wyciągana ku górze. W liście do Filipian czytamy takie słowa: dążcie do tego, co jest w górze, nie do tego, co jest na ziemi. Ale człowiek sam nie ma siły dążyć do tego, co jest w górze, co jest w niebie, co jest Boże. Potrzebuje pomocy, potrzebuje wyciągania. Ryba, kiedy zostaje schwytana w sieć, ona czuje nawet opór, aby być wyciągniętą. Nie chce stracić dawnego środowiska. Tak również grzesznik czuje opór do tego, żeby dążyć ku górze. I sam zresztą nie wie jak. Potrzebna mu jest sieć słowa, która go wyciąga, sieć biblijna, sieć modlitw. To nie może być jedna modlitwa, tylko cała sieć modlitw, wiernych modlitw. I sieć wspólnoty. Nie może okazyjnie pokazywać się w świątyni na Eucharystii. Potrzeba mu silniejszych powiązań, wspólnotowych powiązań. I to mu pomaga wyjść z dna.
Ale chyba każdy z nas widział, jak ryba wyciągnięta na brzeg albo do łódki, do łodzi, rzuca się. Jak wpadnie do wnętrza łodzi i rzuca się we wszystkie strony. Próbuje odzyskać to, co utracił. Tak również grzesznik, kiedy już nawróci się, coś w nim się rzuca, czasem sam się nawet rzuca, czuje opór. Nie chce nowego świata. Znamienna jest liczba tych ryb. Kiedy apostołowie wyłowili te 153 ryby, Jan Ewangelista ściśle zanotował, że było ich akurat 153 i ta 154 leżąca na żarzących węglach na brzegu. Otóż nie jest to przypadkiem, że te ryby są właśnie w ten sposób policzone. Ta liczba ukrywa w sobie hebrajski zapis, taki tajemniczy, kryptograficzny, który oznacza w języku hebrajskim słowo Benoi Ha-Elohim, czyli synowie Boga. Bo wszyscy ci, którzy są wyciągnięci z największego dna i pociągnięci siecią Kościoła, stają się synami Boga. Również nie jest przypadkiem, że akurat różaniec ma 153 Zdrowaś Mario, bo właśnie ta sieć tej modlitwy, modlitwy różańcowej, człowieka chwyta i podnosi ku górze. Również nie jest przypadkiem, że akurat Matka Najświętsza, Matka Boża, Matka Jezusa, ukazywała się w Fatimie od 13 maja do 13 października i liczba dni między 13 majem a 13 października jest akurat 153. Ona jest też siecią dla człowieka. Na brzegu leżała jeszcze jedna ryba, symbol męki Chrystusa, żarząca się, leżąca na żarze, w ogniu, w cierpieniu. Więc można powiedzieć, że było 154 ryby. 154 to dwie liczby 77. 2 razy 77 to 154. Jak wiadomo, w Biblii liczba 77 symbolizuje przebaczenie. To jest podwójne przebaczenie. W Chrystusie jest przebaczenie przebaczeń. Największe przebaczenie. To wszystko, co powiedzieliśmy sobie o tej Ewangelii, jest również o nas samych, dlatego że każdy z nas potrzebuje oparcia, pociągnięcia, wyciągnięcia. Bez Jezusowej łaski nigdy nie odzyskalibyśmy innego świata, świata wiecznego. Bez łaski Twojej, Panie Jezu, nigdy nie podnieślibyśmy się z dna. Bez Twojej męki nigdy nie bylibyśmy pociągnięci do tego, co jest w górze. I bez pracy Kościoła, bez pracy wszystkich tych, którzy się modlą, którzy pociągają przykładem, którzy głoszą Słowo, podpierają na duchu, może nie udałoby się dożyć nawet tych dni, Dziękujmy dzisiaj Panu Bogu za to, że Bóg zrobił tak wiele dla nas, aby nas uratować od potępienia, uratować od piekła. Dziękujmy za Jego miłosierdzie, za Jego miłość, za to, że jest otwarty nawet na największych grzeszników. Dziękujmy Mu w wspólnej modlitwie.